Chodźcie, chodźcie, coś wam pokażę. Jak handluję bronią lata całe. Tutaj, panie operatorze, z tej strony. Pierwszy raz w życiu trafia mi się skrzynia fabrycznie nowych Mosinów. To jest ten moment, kiedy leśny stara wyga w tej branży dostał coś, czym się tak podjarał jak cholera. Pan operator będzie uprzejmy na skrzynię, żeby ją było widać w całości. Zobaczycie, jak to fabryka przygotowała. Jak to mówią, tadam! Mosin długi, dziewięćdziesiąt jeden łamany na trzydzieści, w pełnym fabrycznym ukompletowaniu. Teraz nieważny leśny, teraz robimy tutaj zbliżenia. Tak to wyjechało z fabryki. Węgierska produkcja. Węgrzy są oryginalni. Proszę bardzo, pasek jest taki koloru buraczków? Buraczków. Słuchajcie, zgodne co do ostatniego szczegółu. Fabryczny smar. Wyjmijmy ten zamek, pokażę Wam, po czym poznać, że broń nie strzelała. Widzisz? Tutaj nie ma śladu wypalenia od uderzającej w tył spłonki. Bo jak odpalasz, to tutaj ci się tak ładnie spłonka odciska. Tak. Nawet nie wachlowany w tej i we w te. Każda część numerowana, każda część zgodna. Węgierska fabryka. To jest Mosinek. Co on ma w ukompletowaniu? Śmierdzące ładownice. Po ile? Raz, dwa, po jednej ładownicy do każdego. W sumie to powinno być chyba po cztery, czyli ktoś zaiwanił po drodze. Bardzo miękka skóra. Wydawałoby się, że to jest pleśń, ale to jest po prostu czymś zakonserwowane. Tutaj w każdą ładownicę wchodzi, wchodzą trzy łódki nabojowe, czyli piętnaście sztuk, czyli masz tak, trzydzieści, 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 jednostka ognia sześćdziesiąt sztuk. O, kojarzycie polskie olejarki? Płyn, smar. To u nich jest olej i szmar. Też fabryka. I zestaw do czyszczenia do każdej sztuki. Wiecie, jestem ciekaw, bo ja tego jeszcze nigdy nie odkrywałem.
Proszę, do każdego jest kluczyk, szczotka. Tutaj się nawijało pakuły, żeby dokładnie wyczyścić lufę. Tutaj mamy kluczyk do... Kto mi powie do czego? Zostawię to jako zagadkę. Co się robiło tym kluczykiem? Żeby nie przeleciało na wylot, to tu jest, o, widzisz, tak spłaszczone. Ten jest bardzo ciekawy, bo to jest taki uniwersalny klucz. A żeby nie zniszczyć korony lufy, jak tym wyciorem czyścisz, poczekaj, to wam pokażę pewną sztuczkę. Nowiutka lufa. Jeżeli żołnierz bierze sobie wycior, tylko go trzeba wykręcić, bo on jest tam wkręcony w gniazdo, i zacząłby tym wyciorem jechać po lufie, jechać, to on tutaj zjedzie koronę lufy. A więc zakładamy osłonkę. Korona lufy ocalała. Takie cuda. To wszystko jest w zestawie. Niestety wszystkie pięć jest już sprzedane w przedsprzedaży. Nie pytajcie lepiej za jaką cenę. A jak idziesz do ataku na bagnety, to zakładasz bagnet. I dawaj. Prawda, że piękny? Pojęcie lufa lustro w tym przypadku jest w pełni uzasadnione. Co wam powiem tak na zakończenie? Kto mnie ogląda po raz pierwszy, to pewnie jeszcze nie wie. To wszystko jest, że tak powiem, u ciebie w zasięgu ręki. Pozwolenie na broń prostsze niż przypuszczasz. Yy, przypnę komentarz do tego filmu. Tam jest taki gratisowy poradnik, który sobie możesz ściągnąć w P D F-ie, jak uzyskać pozwolenie na broń kolekcjonerską. Broń kolekcjonerska to może być nowy Glock, może być stary Mosin, może być nawet Kałasznikow. Można kolekcjonować wszystko. E, takie cuda się jeszcze zdarzają gdzieś w Niemczech w magazynie. Wszystko zgodne numerycznie. zero dwa to jest fabryka. Wyostrzyło? Tak. Każda część, proszę ja was, zgodna. Dobra, a następny film będzie o wybuchach. Miłego dzionka od leśnego dziadka. A, stop, jeszcze nie wyłączyłeś.
Kojarzycie akcję? Skąd ta koszulka się wzięła? Yy, nie wiem, czy YouTube mi przepuści ten film, ale to coś wspólnego ma z kałaszami, gdzie Wunderwaffe, czyli Leśny Dziadek, przegrał pewną bitwę. Może wrzucę w shorta. No to co? Miłego i do roboty.